Rok dwa tysiące dziewiętnasty za nami. Na dobre weszliśmy już w nowy rok. W kwestii premier deweloperzy rozkręcają się na razie niemrawo, jednak mamy za sobą już kilka interesujących tytułów. Jak choćby odświeżone wersje Warcraft trzy, Commandos czy dodatki do Spintires i Monster Hunter World. Jednak zanim na dobre zapomnimy o starym roku, myślę, że warto jeszcze na chwilę się nad nim pochylić i przyjrzeć się, czy na pewno zagraliśmy we wszystko, co wartościowego miał do zaoferowania. Postanowiłem przygotować dla Was listę dwunastu, po jednej na każdy miesiąc, gier, które być może nie zebrały tyle uwagi, na ile zasługiwały. Gier, które rozmiarami swoich kampanii reklamowych nie mogły równać się z blockbusterami od wielkich wydawców. Mimo skrywania się w cieniu wielkich hitów, mogą dostarczyć sporo rozrywki oraz często bardziej unikatowych i zapadających w pamięć doświadczeń. Zapraszam Was więc na przegląd najciekawszych z tych przegapionych gier dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rozpoczynamy oczywiście od stycznia. Rok dwa tysiące dziewiętnasty rozpoczęliśmy z przytupem, bo od wydania fantastycznego remake'u Resident Evil dwa. To jedno z tych odświeżeń klasyków, które nie idą na łatwiznę. Gra oferuje zupełnie nową oprawę graficzną, prezentuje ją z zupełnie innej perspektywy, a nawet zmienia układ lokacji, tak by dopasować gameplay do aktualnych standardów, skutecznie przysłaniając fakt, że grę od jej pierwowzoru dzieli dwadzieścia jeden lat rozwoju elektronicznej rozrywki. Nic więc dziwnego, że to ta gra była na ustach wszystkich, nie tylko w styczniu, ale i w miesiącach go okalających. Ja chciałbym jednak zwrócić waszą uwagę na pozycję zgoła inną, choć również z dreszczykiem. Sunless Skies to kontynuacja popularnego Sunless Sea, okraszona bogatą narracją mieszanka strategii, symulatora i R P G w klimacie horroru. Niezależny zespół Failbetter Games tym razem postanowił wynurzyć się z nieprzeniknionych głębin podziemnego oceanu i wyfrunąć w bezkresną, acz również tajemniczą przestrzeń kosmiczną. Zabawa nie różni się zbytnio od części pierwszej, więc znów przyjdzie nam eksplorować losowo generowany świat, gromadzić zapasy, toczyć bitwy z napotkanymi przeciwnikami i paktować z ugrupowaniami zamieszkującymi przemierzany świat. Zdecydowanie największą zaletą tej gry jest ciężki, tajemniczy i pesymistyczny klimat, który pozwala wsiąknąć w tą produkcję na wiele godzin. Wartym odnotowania jest fakt, że w tym roku w produkcję tą będą mieli również możliwość zagrać posiadacze konsol.
Luty to kolejny miesiąc z wielkimi premierami. Dostaliśmy Metro Exodus, które podzieliło graczy ze względu na decyzję o ekskluzywności w Epic Store. Dostaliśmy Anthem, które zjednoczyło graczy w narzekaniu na niedopracowane gry, usługi. Wreszcie dostaliśmy też Far Cry New Dawn, który był po prostu kolejnym Far Cry'em. Który to już? Dziewiąty? Dziesiąty? W tym natłoku premier łatwo przeoczyć niewielkie perełki, których premierom nie towarzyszą trailery i liczne zapowiedzi. Perełki takie jak debiutancki projekt studia System Era Softworks, czyli Astroneer. Kolejna gra o przemierzaniu kosmosu, na którą chcę zwrócić waszą uwagę. Jest to sandboxowa, przygodowa gra akcji przywodząca na myśl takie produkcje jak No Man's Sky. Przemierzamy w niej proceduralnie generowane planety i księżyce. W trakcie podróży zbieramy surowce, tworzymy sprzęt do dalszych wojaży i odkrywamy tajemnice wymarłych cywilizacji, starając się przy okazji samemu nie zginąć. Klasyk, ale podany sprawnie i w miłej dla oka oprawie artystycznej. W marcu, jak w garcu, mieliśmy kilka świetnych produkcji, kilka gier nie do końca świetnych, ale i bolesnych rozczarowań nie zabrakło. Na ciebie patrzę, Outward. Ja na ten miesiąc wybrałem jednak Generation Zero, świetnego, kooperacyjnego F P S-a stworzonego przez Avalanche Studios, tych od Just Cause i nowego Rage'a. W grze trafimy do alternatywnej wersji Szwecji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku i jako członek ruchu oporu staramy się w partyzanckiej walce stawić czoła ciężko uzbrojonym maszynom, które opanowały te tereny. Gra oprócz otwartego świata i zróżnicowanych bohaterów oferuje ciekawe mechanizmy związane z walką z mechanicznymi oprawcami.
Apocalypse. We all know how it goes. Seals broken, earth shaking.
Kwiecień to pierwsza gra polskiego studia w moim zestawieniu.
But the gang needs to keep up with the times.
One More Level przygotowało dla nas Hotline Miami w biblijnej oprawie.
I'm just an angel who will stop them dead.
W grze wcielamy się w zbuntowanego żołnierza niebios, Harry'ego, oraz Julie, uciekinierkę z piekła.
Just never thought that a demon would
Para połączy siły, by powstrzymać koniec świata, rozprawiając się z hordami przeciwników stojącymi na drodze do czterech jeźdźców apokalipsy. Mamy tutaj bezpardonową, brutalną rozwałkę prezentowaną w rzucie z góry, dokładnie jak we wspomnianym Hotline Miami, oraz zapożyczoną z Superhota mechanikę zatrzymania czasu, gdy kontrolowana postać jest w bezruchu. Do tego miecze, pistolety, cuda i woda święcona. Twin stick shooter, dla którego można zrezygnować z większych pozycji kwietnia.
Wiem, co sobie pomyśleliście w tym momencie. Jako grę maja na pewno wybrał Rage'a dwa albo A Plague Tale Innocence, a jeśli żadną z tych dwóch, to na sto procent Layers of Fear dwa, no bo polskie. No albo chociaż Total War Three Kingdoms, to już na bank. No co wy, nic z tych rzeczy. To są same duże projekty, a przecież obiecałem, że na liście umieszczę tylko mało popularne, przeoczone produkcje. Wysłuchaliście w ogóle wstępu? Prawdą jest, że maj obfitował w duże, nie zawsze udane premiery i zdaję sobie sprawę, że moja propozycja na ten miesiąc jest, chyba jak na razie, najbardziej kontrowersyjna, ale nie mogłem sobie odmówić i jej nie wybrać. W maju doczekaliśmy się, no nie mówcie, że tylko ja czekałem, premiery Dragen, gry przygodowej utrzymanej w konwencji thrillera psychologicznego, opracowanej przez twórców Dreamfall Chapters. Gra zabiera nas na norweskie fiordy do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego. Wcielamy się w amerykańskiego podróżnika, który w towarzystwie rezolutnej, choć tajemniczej Lizzie stara się odnaleźć zaginioną siostrę. Produkcja, pomimo bycia tylko symulatorem chodzenia, oferuje wiele nietypowych mechanizmów, jak choćby obecność wspomnianej towarzyszki i przepiękny, dynamicznie zmieniający się świat, zaprezentowany w subtelnie stylizowany sposób. Czerwiec dwa tysiące dziewiętnastego roku nosił już pierwsze znamiona rozpoczynającego się tak zwanego sezonu ogórkowego, jednak i tutaj dało się znaleźć coś ciekawego. Frogwares, czyli ukraińskie studio od lat klepiące kolejne produkcje opowiadające o pewnym dystyngowanym brytyjskim detektywie-konsultancie rozwiązującym zagadki kryminalne drogą dedukcji, dostarczyło nam produkcję zgoła inną, choć da się w niej doszukać podobieństwa do poprzedniczek. The Sinking City, również jako detektyw, ale tym razem Amerykanin, staramy się rozwiązać sprawę tajemniczej powodzi wywołanej przez siły nadprzyrodzone, która dotknęła miasteczko Oakmont w stanie Massachusetts. Głównym zajęciem w grze są oczywiście śledztwa, jakie prowadzimy, jednak nie zabrakło też starć z przeciwnikami, w których wykorzystamy spory arsenał broni, rozwiązywania zagadek, a nawet nurkowania. Wszystko określone ciężkim, wiktoriańskim stylem. Na naszej liście nie znalazła się jeszcze żadna platformówka, a tak się składa, że lipiec dostarczył nam świetną propozycję, by wypełnić tą lukę. Warlocks dwa God Slayers to kontynuacja niezależnej, dwuwymiarowej gry akcji od polskiego studia Frozen District. Tak jak w części pierwszej wcielamy się w członków zakonu czarnoksiężników, którzy muszą mierzyć się z potężnymi bogami. Po drodze wytłuczemy tabuny różnych stworów, wykonamy zadania fabularne i rozwiniemy naszą postać. Rozwinięciu uległ system walki, dodano podział na bohaterów, powiększono mapy i wprowadzono większą różnorodność adwersarzy. W grę zagrać możemy samotnie lub w czteroosobowej kooperacji.
Na sierpień przygotowałem grę, która może być trudniejsza do przetestowania od poprzednich ze względu na fakt, że nie jest to produkcja multiplatformowa. O projekcie, w którym siły połączyli główny projektant Nier Automata i ojciec serii Bayonetta, słyszał na pewno każdy posiadacz Switcha. Mimo to niewielu pewnie miało okazję zagrać, bo gra nie była wyjątkowo mocno reklamowana w Europie, a i jej data premiery nie przypadła na najlepszy okres. A szkoda, bo warto. Astral Chain to przygodowa gra akcji utrzymana w klimacie science fiction. Jej akcja toczy się w nieodległej przyszłości w multikulturowej metropolii znanej jako Arka. Podczas zabawy udajemy się na misje bojowe, w których walczymy z hordami przeciwników, co niejednokrotnie wymaga niemałej zręczności. Pomiędzy misjami zwiedzamy miasto, poznając tło fabularne podczas rozmów z postaciami niezależnymi. Ciekawostką może być fakt, że za wygląd postaci odpowiadał artysta komiksowy Masakazu Katsura, znany z takich mang jak I S, D N A dwa czy Zetman. Było już strasznie i mroczno, pięknie i klimatycznie. Zatłukliśmy już masę potworów zarówno mieczami, jak i giwerami. No to może teraz pojeździmy sobie autami. Opinie o W R C osiem są podzielone. Wielu wytyka tej grze niedoskonałości graficzne i problemy techniczne. Gra rzeczywiście wizualnie nie może się równać chociażby z wydanym na początku roku Dirt Rally dwa zero. Mimo to uważam jednak, że jest to propozycja warta sprawdzenia, chociażby ze względu na zmienne warunki atmosferyczne, zróżnicowane trasy, świetny model jazdy i licencję F I A, dzięki której dostajemy prawdziwych kierowców i samochody, a nawet reklamy sponsorów zaangażowanych w rzeczywiste rajdy. Czy jest to propozycja lepsza od Dirta? Sprawdźcie sami.
I keep worrying about the future, turning my back on everything I leaving my entire world behind.
Październik to już szczyt okresu wielkich przedświątecznych premier, w trakcie którego gry niezależne mają bardzo trudno, żeby przebić się do świadomości graczy.
I have to remind myself this is bigger than any sacrifice.
Ja przygotowałem dla Was właśnie taką grę, którą mogliście przeoczyć, a która zdecydowanie zasługuje na to, by dać jej szansę. Reign of Reflections to niezależna gra, będąca mieszanką strategii w stylu X COM, gry przygodowej i R P G. Świetny, cyberpunkowy klimat, przyjemny system walki i genialnie napisana nieliniowa historia, w której nasze wybory wpływają na losy postaci. Połączenie, które pozwoli świetnie spędzić wieczór, bądź dwa. Warto dać tej pozycji szansę, choćby ze względu na cenę, która nijak ma się do wysokiej jakości przez nią oferowanej.
Pleasure.
Clear. Remember what we talked about? Uh, leaving this place.
But Dad won't let us leave.
I'm not going to let him stop us. The child must be set free so that she can save us all.
Listopad również zasypał nas wielkimi premierami, coś dla siebie znaleźć mogli fani niemal każdego gatunku. Mogliśmy wcielić się w kowboi z lassami, rycerzy ze świecącymi mieczami, kurierów z nadmiarem niedostarczonych paczek, kierowców tuningowych aut, nawet menadżerów piłkarskich. Jednak ja chciałbym zwrócić waszą uwagę na kolejną polską grę, która niepostrzeżenie przekrada się obok wielkich premier Rockstara i Kojimy. Teyon to polski producent, którego lubią trzymać się kontrowersje. Dostarczył nam, delikatnie mówiąc, średnio udaną grę na licencji filmu Rambo i średnio taktowne celowniczki o walce z terrorystami. Teraz przyszła kolej na wykorzystanie kolejnej dużej licencji i tym razem jest to produkcja, której naprawdę warto poświęcić trochę uwagi. Terminator Resistance to oparty na licencji kultowej serii filmów F P S z elementami R P G.
This is the future.
Rozgrywka toczy się na rozległych, otwartych mapach, na których toczymy boje samotnie lub w towarzystwie oddziałów kontrolowanych przez A I. Do dyspozycji dostajemy spory arsenał broni, ale w grze wykorzystamy też umiejętności związane z hakowaniem i skradaniem. Całość okraszono całkiem przyzwoitą warstwą audiowizualną.
This is the future.
Na grudzień przygotowałem grę, która może nie zaliczyła najbardziej udanej premiery, ale wciąż jest poprawiana przez twórców i wszystko wskazuje na to, że wychodzi na prostą. MechWarrior pięć Mercenaries to kolejna odsłona szanowanego cyklu symulatorów mechów z uniwersum BattleTech. Pozycja kontynuuje tradycję serii. Dostajemy więc bardzo symulacyjny, skomplikowany system sterowania mechem, jako pilot którego ruszamy do bojów podczas rozwoju naszej kariery w tym zawodzie. Jak mówiłem, gra spotkała się z mieszanym odbiorem zaraz po premierze, ale miłośnicy takich pozycji donoszą, że jest coraz lepiej. Może warto dać jej szansę?
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że wśród przedstawionych przeze mnie tytułów znalazły się takie, które przyciągną Waszą uwagę. Jak sami widzicie, rok dwa tysiące dziewiętnasty, oprócz olbrzymich premier, choćby jak ta od Hideo Kojimy, miał do zaoferowania również wiele innych, równie ciekawych gier. Dajcie mi znać w komentarzach, która z nich wywarła na Was największe wrażenie, w którą być może zagracie. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym materiale.